Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Ostrołęce i wpadamy na kebaba do Dziki Żer. Czy warto kupić, omijać, czy rozważyć? Przede wszystkim w tak piękną niedzielę wszystko wygląda ładniej i lokal czynny od godziny dwunastej. Trochę późno, powinno być wcześniej otwierane. Yy, Ceny wyższe niż w Warszawie są, bo kebaby są powyżej trzydziestu złotych, dwadzieścia dziewięć i powyżej trzydziestu złotych, więc jest drożej niż w Warszawie. Więc pytanie, czy warto kupić? Jak najbardziej uważam, że warto kupić. Jest to najlepszy kebab w tym roku, jaki jadłem. W zeszłym roku wygrał Black Kebab. Zapraszam Was do niego w Warszawie, w centrum miasta. A jak będziecie w Ostrołęce, to musicie tutaj wpaść. Jest to zupełnie inny kebab niż Black Kebab. Kebab niemal idealny. Oceniam go na cztery i pół punktu. Pół punktu odejmuję za dość małe porcje, bo sto pięćdziesiąt gram jest tylko mięsa. Jest to bardzo mało. I to jest jeden z najmniejszych kebabów. A po drugie, hmm, pieczywo, czyli pita, bułka, no nie jest idealna, jest też malutka, nie jest wypiekana na miejscu, więc tutaj pół punktu odejmuję za wielkość porcji i za pieczywo, czyli lawasz czy, czy, czy pita. Reszta bez zarzutu, świeże warzywa, sałata, pomidor, ogórek, sosy autorskie. Wreszcie kebab, który nie serwuje sembala i jogurtu. Pierwszy w tym roku. Także gratulacje. Sosy są poprawne. Bardzo dobry jest serowy. Ale mięso to jest z najwyższej półki. Jest to karkówka i kurczak z, z piersi kurczaka. Wszystko jest delikatne, mięciutkie, także z dzieciaczkami, tu z dziećmi możecie przychodzić, nie będzie żadnych chorób. Mięsko jest mięciutkie, można jeść nawet bez zębów. Wyjątkowo aromatyczne. Także no, na pewno Warszawa ma się wsty- wstydzić. Kebaby na Jana Pawła nawet nie mają podjazdu do tego kebaba. Jest zdecydowanie lepszy. Jest to pierwszy kebab, który dostał u mnie ocenę prawie idealną, cztery i pół, yy, najwyższą w tym roku. Yy, Także no, gdyby poprawił wielkość porcji przynajmniej do dwustu gram yy, za tą cenę, żeby było mięso i żeby pita była większa, tak jak Black Kebab na przykład, yy, Tak samo smakowała, to by było idealnie. A tak jest co do poprawy. Yy, lokal w miarę czysty jest, długo się czeka, bo pół godziny na jedzenie to też jest do poprawy. Yy, są tutaj kolejki, jest gdzie zaparkować, jest toaleta. Także jak jedziecie przez Ostrołękę, te miejsce yy, wypada odwiedzić na obiad. Yy, bardzo dużo smaków tutaj jest. Yy, I te surówki też by mogłyby być lepsze, yy, ale już yy, nie będę obniżał oceny za nie, bo były świeże, jak to w Ostrołęce, warzyw jest pełno dookoła wieś, także wszystko było świeżutkie. Dobre frytki, bo tutaj jeszcze mieliśmy frytki, bardzo dobre frytki, w przeciwieństwie do ostatniego kebaba, w którym jadłem też frytki i były okropne. To było na Wawrze w, w nowym otwartym kebabie, z tego co pamiętacie. Także y, ja myślę, że ten kebab będzie y, no, miał duży sukces. Podejrzewam, że niedługo pojawi się w innych miastach w Polsce, bo naprawdę jest, ja go z całego serca polecam. Na pewno tutaj wpadnę jeszcze nie raz zjeść, bo no, takiego kebaba w Warszawie nie zjemy. Przypomnę, że na Jana Pawła są gorsze. Cześć, do usłyszenia w następnym odcinku.